Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na Kwadratowej Masakrze, gdzie dziś jesteśmy pierwszy raz tak poza livestreamem w sumie z odcinkiem. E, witam was bardzo serdecznie, wszystkich nowych subskrybentów. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał dzięki aplikacji od Kwadratowej Masakry, która jest na Androidzie, to dzięki temu dostanę dolarki na serwerze Kwadratowej Masakrze, czyli tutaj. I co, moi drodzy? No, myślę, że pozmożecie mi chyba zarobić, jeśli jesteście oczywiście mili, więc zapraszam oczywiście. Będzie mi bardzo miło, jeżeli za-, jeżeli zasubskrybujecie, zostawicie łapkę w górę. Dziś zajmiemy się przygotowaniami do tego, co ma nastąpić, czyli do wojny prawdopodobnie. Właśnie w tym momencie, dosłownie przed momentem, bo jest godzina czternasta czterdzieści pięć, zobaczymy, czy się wyrobię z czasem. Skończyłem budować Erebor jako budowlę, jako wzór, jako, wiemy, szkielet. Teraz wystarczy obtoczyć górą, czyli to jest o wiele prostsze. I co następnie zrobić? Przygotować się do wojny. Czyli co mamy dziś na odcinku do zrobienia? Na pewno, moi drodzy, musimy się przygotować w sposób, żeby zdobyć trochę expa. To jest po pierwsze, żeby zrobić pełno dispenserów i poustawiać na murach i podpiąć wszystko pod oczywiście mechanizmy. I co następne zrobić? Żeby, no, na pewno przygotować swój strój. No bo jak widzicie, no nie mam za bardzo stroju. Będę potrzebować diamentów, a diamenty dostanę... Oj, tutaj strzały też będziemy potrzebować. I tutaj, czy żebym zginął? Nie, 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 nie zginę. Mm, I oczywiście strzały są potrzebne, łuki, zbroje i nie tylko tarcze. E, więc myślę, że to jest naprawdę wiele, wiele rzeczy do roboty. Ale tak się cieszę, że ten Erebor już się skończył. Sami ocencie ile, jak bardzo wam się podoba. Jestem <laughs> niesamowicie podjarany, że tak to wszystko wygląda. No naprawdę kozak budowla. Największa budowla na Kwadratowej Masakrze, która zostanie prawdopodobnie wykorzystana do bitwy, która może dojść. Dzięki temu pamiętajcie roleplayowi, to jest roleplay, tutaj się nie nienawidzimy, to jest wszystko roleplay. Już wam pokazuję, co mam. Mianowicie tutaj mam jedynie tyle gunpowderu, ale mam gdzieś oczywiście skryty inny T N T, które będą też nam potrzebne. Mamy trochę łuków, trochę strzał, ale to nie jest wszystko. Łuki już tam od dłuższego czasu sobie zbieram. Co mamy tutaj jeszcze? Mamy harpuny, ale to słabe jest raczej. Mamy jakiś yy, ironowy mieczyk, który jest, musimy oczywiście wyfarmić. Mamy trochę świnek, na, dzięki którym sobie wyfarmię expa. Potrzebujemy ogólnie złotych jabłek i nie tylko. Tutaj mi się coś robiło, tak, tutaj mi się robiło pod budowlę jeszcze stone. Yy, mi się przepalił. Oczywiście dzięki temu będę miał expa. Będę musiał wyfarmić tego expa. Mamy tak samo, zobaczcie, ja wam pokażę, jak to wygląda, bo dostałem, yy, dostałem dolarki, mam teraz dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarków, a dostałem to dzięki wam. Łącznie sześćset sześćset trzydzieści siedem dolarków zarobiłem dzięki wam, czyli, moi drodzy, dostałem tyle subskrypcji, tyle, bo tam jest chyba zero jeden mnożnik czy coś takiego, więc jeżeli chcecie, to oczywiście pomóżcie mi zarobić e, na Kwadratowej Masakrze, bo tutaj życia lecą jak wiemy, jak woda. No, jestem po...
mega, że tak powiem, mega wrażeniem. Górę będziemy dalej usypywać, ale musi być większa, bo nam budowla trochę zajęła. Mm, najpierw zróbmy dispensery, bo są potrzebne dispensery, ale jak się robi dispensery? Czy ktoś by mi mógł tutaj powiedzieć? Na pewno potrzebuję łuki, tylko czy to chyba mają być takie normalne łuki, czy muszą być na-, naprawione wszystkie, czy co? Bo za bardzo się nie orientuję, dispenserów nigdy chyba nie robiłem, jak tak sobie przypominam. Możemy dispenser, ok, redstone, łuk i oczywiście cobblestone. Redstone'a mamy bardzo dużo, więc akurat o to się nie boimy, bo redstone'a mega, mega, mega dużo, a dużo, że tak powiem, przyda nam się tych, no wiemy, dispenserków. Dobrze, możemy... Okej, dziewięć. Ała, dobra, nie trafiłem akurat w schodek. Dobrze. Mianowicie, musimy poustawiać te dispensery tak, żeby miały idealne pole do strzału, czyli nie za daleko, czyli musimy zejść jeszcze niżej, na niższy poziom. I czy to jest naj... Oj, tutaj było zejście. Czy to jest najniższy poziom? Nie, to nie jest najniższy poziom, bo jest jeszcze niższy poziom. I tutaj, na tej wysokości, myślę, że spoko sprawą byłoby, gdybyśmy tutaj poumieszczali dispensery. O, w ten sposób, nawet ok. E, tutaj sobie zróbmy... To będzie ładnie wyglądało i myślę, że też będzie siekało. Będziemy musieli to na pewno przetestować, jak to będzie, że tak powiem, działało. Czy na pewno będzie działało. I czy dispenser to jest to, co ja chcę? Tak, dispenser to jest to, co ja chcę, bo już się przez chwilę zastanawiałem, czy to jest na pewno, aby na pewno to. I tutaj naprawione. I cały mechanizm będzie iść tutaj pod spodem. Więc przy wszystkich tych miejscach, gdzie tutaj trzeba, ja po prostu będę umieszczać te dispensery. Trochę roboty mnie czeka, ale myślę, że dam radę na spokojnie. Po prostu musimy to przetestować, czy będzie wszystko poprawnie działać. W tych miejscach, w każdym wgłębieniu będzie taki wystający dispenser, który będzie mógł strzelać na, na odległość. Na pewno też będzie fajniej wyglądać, niż tak po prostu tutaj puste. Mówiłem, że tutaj będę się bawić też w udekorowywanie. I tutaj było zwykły ten, pięknie. Okej. Myślę, że to jest spoko. Tutaj oczywiście tym przykryjemy, ale na razie póki jeszcze tutaj nie podprowadziłem, to nie będę tego, że tak powiem, zabierał. I teraz musimy się wydostać znowu na górę, bo potrzebujemy mieć i wajchę, żeby sprawdzić, jak to daleko będzie strzelało. I oczywiście będziemy potrzebować jeszcze strzał, żeby strzeliły. Myślę, że z dwóch raczej pozycji, z dwóch pozycji, z, z dwóch wysokości będziemy strzelać. Czyli z pierwszej, czyli tej najniższej, tam też umieścimy taką jakby zaporę, i z tej drugiej. No, to jest dobry pomysł, a na pewno będzie rewelacyjnie wyglądała salwa z takich strzał, kiedy wszyscy będą nacierać, a jeden przycisk, auć, jeden przycisk będzie decydował, czy ludzie zginą, oberwą, czy też nie. Nie będzie to duży haracz, że tak to powiem. Nie będzie to duży, duży haracz, że tak to powiem. Dużo żyć nie zabierze raczej.
ten strzał, ale na pewno będzie, że tak powiem, straszył przeciwnika, albo nie straszył, po prostu będzie to fajnie wyglądało. Pamiętajmy, że dispensery z różną mocą strzelają, z różną mocą strzelają i czy każdy dispenser będzie, każdego dispensera będzie dolatywać, dolatywać strzała, no to nie jest powiedziane, ale wiemy, że oprócz tych dispenserów trzeba będzie zrobić jeszcze inną obronę. Inną obronę mam mianowicie na myśli e, obronę w pistony, czyli rozsuwającą się ziemię przed zamkiem, która będzie rozsuwać się aż do Voida. No, zobaczymy. Na pewno z górkę zrobimy, że będzie to wyglądało mianowicie tak, że tutaj mamy prosto, tutaj będzie zagłębienie i prosto. I to będzie dobre miejsce. Myślę, że tutaj tak w połowie będzie tak przeprowadzone te wszystkie pistony, jeden ruch, fiu, wszystko się odsuwa i to będzie rewelacyjnie wyglądało. Jesteśmy już przy naszej obronie. Po prostu postawmy sobie tutaj wajchę, włóżmy strzały i sprawdźmy, jak daleko leci ta nasza strzała. To znaczy, to nie chodziło o dropper. Czy ja zro... Moment. Tu chodziło o dispenser, nie dropper. Ja wiem, ja wiem. Jest, jest... Jest grubo. Ja wiem, ale... I po co ja to robiłem? No nic, to będzie jakiś dosył najwyżej broni. Te, też się przyda, też wykorzystamy. Ja potrzebuję dispenser, a nie dropper. No, P po G. Zanotowane. Naprawdę, naciskałem dispenser i... Okej, dobra. Pięknie. Po prostu przetestujmy. Złączmy tutaj. Tak, pięknie. Prawdę. I teraz mam dispenser. Okej, czyli mamy rozgryzioną zagadkę. Co się takiego wydarzyło, że nie chciało mi w ogóle robić dispenserów. No właśnie. I teraz wyszła, wyszło wszystko na jaw. dziesięć mamy już tutaj dispenserów. Nie mam jeszcze tutaj ostatniego kobla. No dobra, to było trochę naprawdę zlamowane i to okropnie. Z powodu tego, że po prostu myślałem, że książeczka mi utworzy to, co będę chciał, a nie utworzyła mi to, co chciałem. I teraz mamy dobrze. czternaście dispenserów. Przetestujmy to w końcu, bo to, co było, że ja nie wiem, czemu w ogóle miałem te dispensery, a dropper, to są dwie rzeczy, które identycznie prawie wyglądają, a książeczka po prostu mi nie poprawiła błędu i nie dała możliwości po prostu stworzenia dispenserów, tylko tworzyła mi ciągle dropery. Okej, pięknie. Teraz już mamy na pewno dispensery, nie dropery, które nam tworzyło. Włóżmy na to tutaj strzałę.
Okej. Czyli to jest taka odległość. Zobaczmy dalej. Super daleko nie leci, ale jeżeli ktoś by był bliżej, z pewnie z wyższej, z wyższej wysokości ten dispenser by strzelał raczej dalej. Załadujmy sobie strzały. Mamy wajchę i... No i jest, moi drodzy, różnica. Jest różnica, odległość nie ma porównania. Tutaj były te pierwsze strzały, tutaj gdzieś na dole, a tam są oczywiście te wyżej. Dobrze, czyli mamy, że tak powiem, odpowiedź. Tutaj trzeba będzie zamontować też, na dole trzeba będzie zamontować i mamy wszystko wyjaśnione, wszystko zrobione. Dwie fale w zależności jak to daleko będzie. I oczywiście nie może się obyć bez tego, że w tych wielkich dziurach będą armatki T N T, które będą... No mam nadzieję, że to będzie kuboid zrobiony i po prostu będą wybuchać to, co może być, żeby nie robiły dziury. I tu będą dwie wielkie armatki T N T, ale myślę też, czy tych w dziurkach nie zrobić tych armatek T N T, które po prostu wystrzeliwywały T N T i tutaj gdzieś by wybuchało. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że to się nic nie zniszczy. Jeżeli macie pomysł na jakieś, moi kochani, plany, żeby obronić tą fortecę, żeby robić dalej ją, to piszcie mi oczywiście w komentarzach. Nie zapomnijcie, trzy tysiące łapeczek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem o piętnastej trzydzieści jutro. I do zobaczenia na Kwadratowej Masakrze jutro, no i dzisiaj na livestreamie o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!